W dzisiejszym odcinku zostaliście rodzicami na cały dzień!
My też urodziłyśmy!
Urodziłyśmy dzidziusie.
O, wow, naprawdę?
Ile on ma? Z 10 200?
Jest git. Hektor, dawaj, chodź, wstajemy.
Dobra.
Hektor. Musimy wyjść.
Hektor, czemu jesteś większy od mamy?
Współczuję ci, kochana.
Żałuję tej nocy w klubie, chodź. Wstawaj, Hektor!
Weź go daj do rekordów Guinnessa albo do cyrku, bo to jest po prostu nierealne.
Kochani, to jest pierwsza nasza aktywność. Będziemy bawić się tak z dziećmi, ale ja z tym własnym nie wytrzymam. Musimy zalosować, kto będzie jego mamą. Zobaczmy, czy może porzucę się odpowiedzialności za moje dziecko.
Proszę, nie, jest.
Ale Kuba to wiadomo, że ojcem.
No to Hektor!
Daj się jedzenie!
Aktywność na dzisiaj, oddajemy go do okna życia.
Trzeba go uspokoić!
Nie, trzeba go sprzedać, oddać, cokolwiek.
Uspokoić trzeba go!
On mi dziecko chciał zabić!
Zanim spróbujemy wasze dzieci, od położnej pożyczyłem jedno dziecko, żeby przetestować, jak działa nasza pierwsza zabawa z dziećmi. O, stop!
To jest jakiś zombie.
To nie to.
Jezu, ale pan, on już chodzi, on już raczkuje!
Łapiesz, tata?
Nie, dawaj!
Dobra.
O kur...
Jezus!
Tata, to jest baseball.
Jak za dawnych lat!
Hektor!
Nie! Tata, tata!
O!
Witalina, leci twoje łapie!
Lecą wszystkie dzieci.
Co jest? Nie!
Uwaga!
3, 4!
4!
Wszystko dobrze?
Oddaj moje!
<laughs> Wszystko dobrze. Wszystko będzie okej. Wszystko będzie okej.
Ja mu pomogę!
Mówiłam, że to
Wszystko będzie dobrze.
To jest moje dziecko?
To jest mój brat. Czemu się stało w głowę, tata? Tata, czemu się w głowę? Ej, a tato, pozwolisz mi proszę rzucić czymś?
Ale Hektor, ja mam lepszy pomysł. Rzućmy ciebie w procy. Dobra, Hektor jesteś? 3, 4.
3, 4.
Jako że nasze dzieci muszą slejować, trzeba je lekko podrasować, a nie jakieś takie, wiesz, jakiś make-upik.
To chyba jakiś make-up, co? Mhm.
Ja mu dam trochę rozświetlacza.
To moje ciemne.
O.
Moje lubi. Dużo bronzera, opalone.
Musimy cię trochę uspokoić. Wiem, jak bardzo lubisz balony z helem.
Dajmy też dla siostry.
Dobrze, damy. Jezu, w końcu zacząłeś myśleć o kimś.
To ja już jej dam pierwszego.
O Jezus, alternatywne.
Jakie alternatywne?
Szczerze, ja chyba dam dla niej jeszcze jeden.
Naprawdę?
Tak, bo przecież ona zasługuje na miłość moją.
Wow. Chyba taką dobroczynność masz po ojcu. Ten, który nas zostawił i pojechał z mlekiem, ale on też był taki.
Ej, ale Anton, co mówisz?
Zrób se sam. Co rąk nie masz do roboty, tylko czekasz na gotowe?
Ona chce jeszcze.
To jest takie ładne i ma takie ładne brewki.
Po ojcu. Jaki jest, taki jest, ale urody to mu nie odbiorę. O.
Ach, ten Kazik, co?
No, Kazik przystępniacha.
Ale Seba też niczego sobie.
No nie, no Seba też, taki z jajem, no mężny.
Z jajem.
Na parkiet jak mnie wziął?
Wyrosły. I dziecko zrobił.
O Jezus, co tu się dzieje?
To jest Antonina.
Moja siostra.
Trzymaj.
A możecie mi wytłumaczyć, czemu przywiązuje się do tego dziecka balony?
Bawimy się.
Bawimy się, w sensie Hektor powiedział, że bardzo kocha siostrę i chce dać jej jak najwięcej balonów z helem, a...
Hektor.
Hektor.
Gordon ma irokeza.
A weź mu tak. A weź to jeszcze jakimś...
Ale twój to jakoś dorastać zaczął szybko.
Ale co ty robisz? Co ty?
Ty jak wąs mu wyrósł.
Kochana, przestań. Wiktoria, ja biorę Gordona.
What the fuck? Oddawaj mi Gordona! Oddawaj Gordona! Aaaa! Dziecko chce mi zabrać!
Ja chcę Gordona. Zrób go na Gordona.
Dobra. Bliźniaka się zachciało.
A teraz my w ogóle, wujku, łapiemy balony i Antonina, żeby dostała, bo ja ją bardzo lubię i chcę z nią spędzać jak najwięcej czasu.
Halo?
Ej, tato, a zobacz, co tam jest po lewej.
Co?
Przyglądaj się. Strasznie jej nie trawię i chcę jej zrobić przykrość i wysłać ją do kosmosu.
Ej.
Nie!
A może jako tutaj drugą zabawę zrobimy tak, że spróbujemy, żeby Hektorka podnieść balonami, żeby podleciał.
To trzeba jechać na to wesołe miasteczko tym jednym balonem wielkim.
<laughs>
Tak.
Podobny do mamy?
Pora wyjść chyba z nimi na miasto, co?
No.
Pochwalmy się światu.
<laughs> Jakie pękarty mamy? <laughs>
<laughs> Są takie piękne, że musimy pokazać je całemu światu.
No, no. O Jezu! Jezus! Montaż! Operator kopnął, ty! Uważać z tą kamerą, to dziecko idzie, kurde.
No właśnie. Cześć chłopaki.
Hej.
Nasze dziewczynki przeszły małą metamorfozę.
Cześć, siostra.
Też byście chciały?
Jak wam się podobają? Hektorek, zobacz, jak Gordon ładnie wygląda.
I Jonathan.
Zobacz, chciałbyś taką przemianę?
<laughs> Ja chcę z tobą zostać, zabierz mnie stąd.
Hektor, chcesz nie? Ze mną? Hektor, na pewno chcesz więcej tych balonów z helem, bo się skończyło.
Proszę, ogarniemy dla siostry więcej. Co mówisz?
Już zadzwoniłem na policję, to se posiedzisz.
Nic więcej.
Chcę więcej, a to musimy później, bo na razie musimy dokupić w takim razie butlę selem.
Tak. Nie ma butli 7?
Nie mamy już.
Tak.
Później zrobimy to.
Na pewno?
Na małe paluszek. Ja cię, Hektorku, nigdy nie oszukałem. Idziemy teraz się ładnie ubrać, ale zamiast Antoninki weźmiemy Jessikę. To jest Jessica, dziecko z jednej z położnych. Musisz się opiekować nią jak najlepiej.
No to jest solidnie jak tam to lafryndą.
Dawaj, Hektor, chodź, siadaj. Ja cię zapnę i już będziemy jechać. Dobra, to jedziemy. Kurde, kluczyków zapomniałem. Dobra, zaopiekuj się Jessicą. Masz tu czapkę, ją załóż, a ja idę po kluczyki, zaraz wrócę.
Dobrze, zaopiekuję się, pa. Słuchaj mnie, mała lafiryndo. Teraz będziesz grała na moich zasadach. Chcesz mieć przyjaźń? To będziesz mieć przyjaźń.
Grzeczna.
Tata idzie.
Dobra. Jestem, mam klucze. Gdzie jest Jessica?
Dobrze. Śpi za tobą, ale cicho, żeby nie słyszała.
Co to jest za k***a kino? Pokazać ci, jak tata tak naprawdę jeździ?
Naprzód! Miał być naprzód!
Nasze bachory są już głodne, trzeba je nakarmić. Więc teraz, widzowie, idziemy na jedzonko dla naszych dzidziusiów. Potem pójdziemy sobie na jakieś zakupki, a potem zobaczycie.
Zakup. A potem zobaczycie.
Czyli mówi, że Jessica dobrze się radzi, dobrze sobie radzi.
Tak, na pewno. Przecież tato, to jest nasza... O, gadałem się ostatnio.
Tak? Ona już też mu potrafi mówić?
Tak, coś tam podgaduję już. Zaczęła gadać coś.
Okej.
Faza, faza.
Dobry.
Chcieliśmy zapytać, ładne bobaski mamy?
Tak, bardzo ładnie.
Naprawdę?
Ładne? Dopiero urodzone. Rzęsy ma już, brwi gęste.
Dopiero się uczymy takimi opiekować.
Aha.
Matkami zostaliśmy na cały dzień. Jakieś rady ma pani dla nas?
No, żeby nie były głodne i żeby nie miały mokro.
No. O, czyli musimy je
Właśnie idziemy je nakarmić.
No.
nakarmić. To bardzo dziękujemy i miłego dnia.
Dziękujemy.
Czyli tak, trzeba iść na obiadek.
Tak.
Czyli dobrze maskujemy.
Dobrze myślałyśmy.
I druga rzecz, żeby nie było mokro.
Trzeba im pampersy kupić.
No dobra, to proszę przyspieszmy trochę, bo musimy szybko.
Już jedziemy, już jedziemy. Jessica na pewno tam jest z tyłu.
Tak. Jessica jest... O, cicho, śpi, ale możemy jechać.
Dobrze. To jedźmy, jedźmy.
Jezu, nareszcie, dawno nie spędzaliśmy tak razem czasu.
Jezu, cudownie, co jakby od 2 dni nie spędzaliśmy w ogóle czasu z tobą. Cudownie, co jakby od 2 dni nie spędzaliśmy w ogóle czasu z tobą.
Jezurka!
No to Jessica! Co robi tu Jessica?
Co ty robiłaś na dachu?
Przecież ona mówi, że spała.
Ona sama chyba!
Co kochani, my jedziemy do galerii ubrać Hektora naszego piękne ciuszki.
Tak, jedziemy do galerii!
No to co, Boguśka?
Pakujemy nasze dzidziusie do fotelika i karmimy je.
Moje azjatyckie lubię, a twoje?
A moje lubi takie polskie.
Am, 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 am. Patrzcie, tylko ogonek widzowie zostawiło. Mówiłam.
Wiecie, co będzie najgorsze? Kupa po tym jedzeniu.
Czy to będzie? Montażyści, niech tam będzie taki dźwięk. Am, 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 am.
Jest, chodź. Fajny, więc tu Hektor. Ach, te dzieci. Tak szybko rosną. Idziemy ci po ubranka kupić, chodź.
A możemy chociaż coś bardziej młodzieżowego?
Hektor, co sądzisz? Jestem chłopakiem.
A wiesz, gdzie teraz pójdziemy? Wózek ci wybrać, może jakąś zabawkę jakąś grzeć.
Ajajaj. Chodź, syneczko, kupimy ci samochodzik. A jak nie będziesz jadł, to wjadę ci nim w dupę.
Jakbyś mi nie bajdurzył nad uchem.
Co ty tam bajdurzysz? Mówiłeś coś, czy gnój parował?
Dobra. Ręce do góry. Co dobry rozmiar chyba, co? Jest okej?
Jest git.
I chyba jest okej.
Boston, Boston 75. Yes, go.
Ile na ile oceniasz?
No to tak, no ten, no bo wąsa ma, no widać.
Yes! Widać, że męski.
No właśnie.
Oj, miał też podtrzymać?
Aha.
A to, a mogę potrzymać.
Dlaczego ładniejszy?
Ale, no bo wąsa ma, jakbyś miała wąsa.
Bo co?
Wąsa ma, no, a twój nie ma.
Wracaj tu, matko roku!
My idziemy teraz do sklepiku dla dzieci wybrać wózeczki i poszukać.
I podobno tam jest Michasia z Hektorem.
Tak, tam jest Michasia ze swoim bachorem strasznym. Trochę się boję.
Ja też się boję. Jak tak widzę, to wtedy doceniam nasze.
Są wózeczki, oj, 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 są też te dwa durnie.
I karta będzie.
Hektor, jaką masz ładną koszulkę. Gordon za tobą tęsknił. Był przed chwilą jeść.
Już podaję pani. Co się stało? Hektor? Hektor? Co się stało? Co ty? Nie, nie, nie. Kubka? Chodź, chodź szybko. Chodź, zanim jeszcze tego się zestrasz. Chodź, pójdziemy do łazienki szybko. Chodź, Hektor, spokojnie, wytrzymaj. Hektor.
Kupa.
Robimy wyścig wózkami?
Pewnie, ale chodź najpierw sprawdzimy, czy by się nadał, nawet jak Gordon dorośnie.
O, może ten kupimy. Chyba że Gordon zaraz urośnie jak ten, wiesz.
<laughs> Jak Hektor.
Jak Hektor. Ale to raczej niemożliwe. Dobra, niestety musiała przyjść do ciebie opieka społeczna w tym momencie i konfiskuje ci to dziecko.
Boguśka, ty mnie w zrobisz, bo ty swoje to z procy wystrzeliłaś, nie? Więc zajebista jesteś. O 19 w domu.
Mamo, ale ja chcę do 21.
Gordon do pierwszej.
Idź, Boguśka, bo cię zjebie.
Ej, ona jest...
No, biegnij, biegnij na tych szkrzudłach.
Patrz, matka z dzieckiem. A co to za guzik? To jest światło? O! Hektor!
Gdzie jest Jessica?
Ty cześć, Jessica.
Nie mam!
To chyba w sklepie zostało, musimy wrócić.
Nie, jest okej.
Chodź, Jakby chłopie, nie ucz ojca dzieci robi, tak?
Chodź, ojciec.
Ej, Hektor! Hektor, spokojnie! Hektor! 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 Ej, Hektor! Relax.
On mnie molestuje!
Boguśka!
Oddawaj moje dziecko.
Wystaw głowę dziecku. Żeś mi dała swoje! Oddaj Gordona. Oddaj.
Oddaj tego.
Wezwę ochronę. Pomocy!
One tam. Idealne! Idealne! Ej, patrzcie to, patrzcie to! Dwa byśmy chciały, co?
Przed zakupem musimy sprawdzić, jak dobrze dziecko się trzyma w takim wózku.
Moje dobrze.
Jeszcze raz.
Słabo to ty włożyłaś. To jest, widzowie, nasz zakup. Z nas są coraz lepsze mamusie.
Tak.
I nasze dzieciątka idziemy. Teraz pójdziemy na spacerek.
Coraz więcej się uczymy z czasem.
Tak, żarty żartami, tutaj wszystko posprzątaliśmy, jest ładnie, zostawiliśmy tak jak to zostaliśmy.
Idziemy w takim razie.
Dobra, wyścig! 3, 4! Ej, łeb poszły! Gordon! Jest!
Gordon znowu wygrał.
Gordon, brawo! Brawo! Brawo!
Jak się cieszy.
O. Ładne, ładne masz poszanowanie do swojego dziecka.
Co ty robisz? Kobieta. Zaraz znowu na opiekę społeczną zadzwonię.
Ej, a robiłaś kiedyś tak ze święconką?
Jej. Pamiętajcie, widzowie, że to są tylko laleczki i nie róbcie tego w domu. Szczególnie z prawdziwymi dziećmi. No, no, no.
Kochani, jesteśmy w Mszanie Dolnej, żeby odwiedzić dziadków. Dziadków? Ja ogólnie się boję. <laughs> Co tu będzie? Bo tacie nic nie dałem znać.
Ja też się boję.
Przecież, ej, realnie ja się boję.
W przerwie międzyodcinkowej
Jemy boswenki! Jej! Pyszne pistacje. Z kodem faza minus 10%.
Musisz uważać, bo dziadek nie wiedział, że jestem w ciąży. I jakby...
Jak się dowie, to wiesz, może być różnie. Cześć!
Dobry!
Przyprowadziłem syna, Hektor.
Dobry!
Gdzie macie tego
Fioletowego?
fioletowego?
Fioletowego? Fioletowy ojciec!
A, zostawił nas wszystkich.
I zostawił nas. Tak.
Jak to powiedział, że nie warto mieszkać w Mszanie, czy coś?
A, że powiedział, że obciach.
Tak.
Mieszkanie w Mszanie Dolnej.
Że po sklepach wiszą jego te zdjęcia, że tych klientów nie obsługuje.
Widzisz? Kuba Jurek, który opuszcza samotne matki, to jeszcze ma zakaz wstępu do Mszany Dolnej.
Nie pokazuj się tutaj.
Tak. Wydaje mi się, że w końcu mam szansę, żeby coś ci pokazać, żebyś był dumny ze mnie. To jest właśnie mój twór.
Widzowie, idziemy teraz wykonać tak zwany test.
Test prędkości maluchów. Sprawdźmy, który malec jest szybszy. 3, 4.
3, 4.
Gordon! Jak ja cię wychowałam!
Wygrałam.
Ale nawet się nie wywaliły.
On to co jeszcze raz?
No.
Widzowie, jeżeli chcecie Gordona i Jonathana, to napiszcie jakiś fajny komentarz, a my z Wiką wybierzemy, który jest najlepszy i przyślemy wam te piękne dzieci, bo i tak ich się chcemy pozbyć.
Ja z siostrzyczką się bawię.
Przebitka, szybka przebitka na Bambi.
Chodzimy na Jump Park pobawić się z naszymi małymi pociechami.
Ale gorąco.
Ja nigdy nie byłam w takim czymś, a tym bardziej moje dziecko. A dopiero się...
Ty nie byłaś.
No nie! Widzowie! Jonathan mówi, że jest so tired i robi takie o, ale mnie to nie obchodzi, ja teraz jestem na parku trampolin, więc siedź cicho i się baw. Straszne to jest, boję się. Jak na to się skoczy? Tak o?
Na plecy.
Nie.
Boguśka, nie peniaj!
Dobra, jolo. Straszne to!
No.
Już wam powiem, widzowie, że ja już się naprawdę męczę. Jestem za stara na takie atrakcje. Dobra, jedź, Wika.
Gordon się boi.
Pojechała.
Gordon! Bezpiecznie. Najpierw ty czy dziecko? On nie może na tyrolce sam. Powiesiłaś dziecko, matko! Nie, no matka roku po prostu. To mój najlepsze wyjście z dzieckiem, na jakim byłam w życiu.
Kocham dzieci.
Ja też. Jesteśmy super mamami.
Oj. Tak, najlepsze.
Jak dobrze, że poszliśmy do tego klubu.
Oj tak, dobrze, że nas ten Sebastian i Kazik zaciążyli. A co ty mówisz, że ciebie Seba?
Bo my Seba.
No nie Seba, mówię, że Kazik.
A ty z Kazikiem nigdy nic?
Nie. Przecież to
To ja z Obamą.
ona i z Sebą, i z Kazikiem, rozumiecie? Nawet nie wie, kto jest ojcem. Czyli dlatego są tacy podobni.
Znamy się 2 dni, jesteś moim synkiem, jakby Bardzo cię kocham i dużo się ze sobą rozumiemy. Poznaliśmy mojego kolegę z klasy, byłego dziadka, wujka i jakby chciałem ci powiedzieć, że ta ławka ma duże znaczenie dla mnie.
Tak. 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 Ja, dużo, znaczy, tak jest, tak jest.
Duże znaczenie dla mnie, ponieważ tutaj
Tutaj. No i mów, 3, 4. Pierwszy raz się całowałem.
pierwszy raz się całowałem. Jak się czujesz z tym, Hektorku?
Czym jest życie?
Widzowie, teraz bawimy się w chowanego. Wika chowa dziecko, a ja zamykam oczy i szukam.
Już!
Dobra. Jonathan! Teraz ja.
Chowaj Gordona!
Dobra, szukaj! Ciekawe, jak szybko go znajdzie.
Zgubił się.
Oj, nie wiem, czy znajdzie. Szukaj, szukaj! O, o. Już nie ma Gordonka. O nie!
Widzowie, to jest najgorsza matka. Jaka... Oj!
Nie, to jest najgorsza matka, jaką świat widział. No, ostatnia konkurencja. Zjeżdżalnia. Myślę, że nasze dzieci już wystarczająco się wybawiły i bardzo są zadowolone z tego wyjścia.
Tak.
Ledwo zipią.
Bukuśka.
Coś tutaj...
Coś kabani.
Coś śmierdzi, coś śmierdzi.
O Jezu!
A pokaż ty.
Ojej!
Chyba się zesrało.
Nie!
Akurat szczęście, widzowie, bo znajdujemy się pod sklepem i idziemy po pampersy. Idziemy do kasy, pieluszki mamy.
Jezu! Temu to na plecy już wyleciało!
Już bardzo.
Matko! Nie, zaniedbanie, opieka społeczna się za ciebie weźmie.
Ale to już zesrać się nie można, nic na pewno.
Oj, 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 oj! To te krewetki!
Cały dzień mówiłam, że będzie po nich srał.
Mój nie strawił nawet, patrz! Ej, już mi jest szkoda tych dzieci.
Jupi!
Kosi, kosi łapci, pojedziemy do babci, babcia da cukierka, a dziadek papierka.
Subskrybujcie kanał Faza!
I lajkujcie!
Yeah!
Tak.
Później zrobimy to.
Na pewno?
Na małe paluszek. Ja cię, Hektorku, nigdy nie oszukałem.
Napiszcie koniecznie w komentarzu, jak poszło im rodzicielstwo, a my widzimy się już jutro o 17:30.